Witajcie. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o czterech typach przemocy emocjonalnej i o tym, jaki mogą mieć wpływ na Wasze życie. Zaczniemy od wyśmiewania Waszych opinii, przekonań, pragnień, tego, w jaki sposób czegoś doświadczacie. Jeżeli jesteście systematycznie wyśmiewani, to na pewnym etapie przestajemy mówić o tym, co myślimy, co odczuwamy, co jest dla nas ważne. Zaczynamy tak naprawdę zaprzeczać swoim pragnieniom i boimy się, że w momencie, kiedy się odsłonimy przed drugim człowiekiem, to doświadczymy ponownie wyśmiania, przez co tak naprawdę w towarzystwie możemy jakby pokazywać taką postawą swoją, że nie jesteśmy zainteresowani rozmową, że to nasze wycofanie może być odbierane na przykład jako bycie zamkniętym w sobie, a tak naprawdę jest to mechanizm obronny, który ma nas chronić przed potencjalną krzywdą. Jeżeli natomiast druga osoba systematycznie starała się kontrolować Wasze zachowania, Wasze reakcje, wpływać na Wasze decyzje, wpływać na Wasze życie i do tego wszystkiego wykorzystywała Was, okłamywała Was i po pewnym czasie dopiero dowiadywaliście się, że tą informację, z którą do Was przyszli, tak naprawdę to było kłamstwo, to zaczynamy tracić zaufanie do drugiego człowieka, nie tylko do tej osoby, która Was wykorzystywała, czy właśnie kontrolowała, ale zaczynacie podchodzić sceptycznie generalnie do innych, zwłaszcza do osób, które kojarzą Wam się w jakiś sposób z charakterem tego kontrolera w Waszym życiu. Jeżeli natomiast doświadczyliście przerzucania odpowiedzialności, czyli zabawa z przerzucaniem poczucia winy. Jeżeli konfrontujesz się z kimś i mówisz, że w jakiś sposób jego zachowanie wpłynęło na ciebie i ta druga osoba nie przyjmuje części swojej odpowiedzialności za własne reakcje, a jedynie mówi, no bo wiecie, ten typ, no bo zupa była zasłona, tak? Albo bo to twoja wina, że ja tak zareagowałem, albo gdybyś tego nie powiedział, to ja bym zareagowała inaczej. I ciągłe przerzucanie tej piłeczki. Jeżeli druga osoba w parze, czy też nawet rodzic, tak, nigdy nie brał na siebie odpowiedzialności za swoje zachowanie, a jedynie obwiniał swoje dziecko, czy was w relacji obwiniał partner, to tracicie totalnie zaufanie do siebie. Tracicie zaufanie do swojej oceny sytuacji, tracicie kontakt ze swoją intuicją, a nawet jeżeli intuicja do Was przemawia, znaczy przemawia, macie pewne odczucia, bo każdy z nas inaczej i ma inną intuicję, o tym zrobiłam inny filmik, Natomiast w tym momencie my nie jesteśmy w stanie sobie zaufać, ponieważ druga osoba ciągle dawała nam taki feedback, że to jak my coś widzimy jest niewłaściwe, że to my jesteśmy, to jest coś z nami nie tak i to my prowokujemy pewne sytuacje. Więc oprócz braku zaufania też zaczynamy wątpić, czy aby na pewno my nie jesteśmy normalni, albo zadajemy sobie pytanie, a może faktycznie to może ja jestem narcystyczna, albo to ja jestem narcystyczna. Już sam fakt zadawania sobie takiego pytania świadczy o tym, że nie. Natomiast możemy mieć pewne mechanizmy obronne, czy też pewne zachowania narcystyczne, które są reaktywną agresją, ale o tym zrobię zupełnie oddzielne wideo. Teraz jakby ostatni przykład. Jeżeli druga osoba krytykuje nas, tak naprawdę każde nasze zachowanie. Macie takie wrażenie, że 80% Waszych interakcji to jest krytykowanie tego, co Wy robicie, w jaki sposób to robicie i jak myślicie. Czyli to nie jest tylko wyśmiewanie jakby Waszych różnych reakcji, tylko to jest takie pokazywanie palcem. To masz zrobić inaczej, to powinieneś zrobić inaczej, to jest złe, to jest złe, to robisz nie tak, to robisz nie tak, ja zrobiłbym to lepiej. I znowu systematyczne komunikowanie drugiej osobie tego typu krytyki, zwłaszcza krytykowanie tych naszych osobistych reakcji, bo jedna osoba jest, nie wiem, bardziej głośna, druga jest cicha, jedna na przykład w kuchni zachowuje się tak, druga zachowuje się inaczej. I jeżeli nasze takie naturalne tendencje są krytykowane, to w tym momencie tak naprawdę nasze całe poczucie tożsamości zaczyna się łamać. I mamy takie przekonanie, że ciągle jesteśmy niewystarczająco dobrzy. I to z kolei doprowadza nas wtedy do decyzji, muszę sobie zasłużyć na uczucie. I zmieniamy jedno, zmieniamy drugie, zmieniamy trzecie, potem już setną rzecz zmieniamy, ale widzimy, że tak naprawdę jest ciągle niewystarczająco dobrze. Ale już jesteśmy w takiej spirali bycia niedocenionym, bycia niewidzianym i jakby nie słyszymy żadnego dobrego słowa, to ta cała nasza empatia, którą mieliśmy, ta cała otwartość, zaczynamy ją chronić, tak? Przez co druga osoba ma wrażenie, jakbyśmy się totalnie zmienili, ale ta totalna zmiana właśnie wynika z tego, że poprzez systematyczną przemoc emocjonalną my zaczynamy jakby stawiać taki mur, który nie daje innym dostępu do nas, ponieważ wiemy, że jeżeli ponownie otworzymy się przed tą osobą, to znowu dostaniemy kolejny cios i to z zewnątrz może wyglądać tak naprawdę jak zmiana charakteru, natomiast jest to mechanizm ochronny, mechanizm zatroszczenia się o siebie, jeżeli nie mamy innych narzędzi, żeby wyjść z tej sytuacji z szacunkiem do siebie i tak, żebyśmy tak naprawdę pod koniec dnia czuli, ok, zaopiekowałem się sobą i ten wybór, którego dokonałem, miał związek z wartościami, które w życiu wybieram. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was pomocne. Dajcie znać, jakie techniki manipulacji czy przemocy emocjonalnej stosowali ludzie w Waszym życiu, jak Wyście sobie z tym radzili. Buziaki i do zobaczenia w kolejnym wideo.